Ja jeszcze parę słów tylko odnośnie pana prezydenta Trumpa, Erdogana i tej afery z Kurdami i atakiem Turków. Podejrzewam, że pan Trump, który dość ma już sporo kłopotów z demokratami i z tym namawianiem prezydenta Zełenskiego przeciwko Bidenom, może się jednak DOWOJOWAĆ, bo to ułatwienie, jak gdyby zezwolenie Erdoganowi z Turcji na zaatakowanie Kurdów na północy Syrii, a de facto przecież naruszenie granic terytorialnych suwerennego, przynajmniej teoretycznie, państwa, jakim jest Syria, no może spowodować dość nieobliczalne skutki. Po pierwsze, Kurdowie będą się na pewno bronić. Ludzie już tysiącami uciekają. A ciekawe, jak w końcu zareaguje Rosja, ISIS i sam pan Asad. Więc obawiam się, że pan Trump, de facto zdradzając Kurdów, chcąc obłaskawić prezydenta Erdogana, może mu to nie wyjść na zdrowie. A nawet przy okazji otrzeźwić naków, co są warte sojusze, jak już mówiłem. Murzyn zrobił swoje, Murzyn może odejść i nas może taka przyjemność czekać. A pan Natanjahu, który przecież walczy o utrzymanie się na tronie, żeby nie pójść do pierdla, przepraszam, to może jeszcze jakiś numer wywinąć, póki jest nominalnie premierem. No i na przykład zrobić jakąś awanturę z Iranem, czy jakąś inną prowokację, czy coś takiego. Więc widzimy, że polityka jest nieprzewidywalna. Wierzyć za bardzo. Naprawdę można liczyć tylko na względy, co nam daj Boże. Amen.